Czołem drużyna, tu Penchard, witam was w kolejnym odcinku serii Bazarowe Perełki na Pegaza, które dziś mogą powstać dzięki Krzyśkowi. Bo wiecie, wszystkie Krzyśki to są spoko chłopaki, gwarantuję na stóweczkę, całkiem na serio, ale dobra, może już dosyć starczy o mnie. No w każdym razie Krzych pożyczył mi na testy swoje prywatne, osobiście kupowane w latach dziewięćdziesiątych na bazarku kartridże na Pegaza. Kartridże, które, bazując na wspaniałych, oddających stan faktyczny etykietach, szczegółowych opisach w języku trochę angielskim, a trochę krzaczarzyńskim, skrupulatnie wyselekcjonował w pocie czoła z całego stosu perełek. Kartridże, które Chińczyk jak kompilował, to często płakał ze śmiechu. Kartridże z festyniarskich stanowisk, poupychane gdzieś pomiędzy jakimiś płytami Dream Dance, gaciami i dresami z kreszu. Kartridże z duszą, z historią, kartridże kupowane z miłości do gier komputerowych, kartridże, no, no dobra, no kupowane najczęściej przypadkowo i po wprowadzeniu błąd etykietą, głównie dla chęci pogrania w końcu w coś dobrego. I dziś w pierwszej części sprawdzimy sobie trzy pierwsze karty, jakie jest dane mi testować tej dziesiątki wszystkich, które tutaj posiadam. Spokojnie, kolejna porcja w swoim czasie, żeby nie było tak wszystko naraz, wiecie. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani tymi perełkami, to zapraszam do obejrzenia odcinka. I łapki, komentarza i subika, co by na tych składankach tysiąc w jednym, wiecie, nie było tylko pięć gier. Dobrze, zatem dziś zaczniemy sobie od składanki osiemdziesiąt dziewięć w jednym, czyli tak naprawdę podejrzewam, że to będzie te przysłowiowe pięć w jednym, ale nie mam takiej pewności. Adventure Island, mamy jakąś piłkę nożną, mamy Go Go Tank, czyli Battle City, mamy Galaxian i nie wiem, coś, coś dziwnego. Dobra, wkładamy do konsoli cartridge, odpalamy i testujemy. No i dobra, po uruchomieniu kartridża naszym oczom okazuje się taki oto widok. siedemdziesiąt trzy w jednym, nie osiemdziesiąt dziewięć w jednym, <laughs> to już jest standard jakby. Push start sutki, dobra. A mamy Adventure Island, mamy Chi-, Chinese Chess, mamy Super Mario Diamond, Lunar Ball, Mario dwa, Super Island, Super Mario, Chinese Chess, Adventure Island, Lunar Ball, Diamond, bla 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 bla, Super Mario C R X, wiadomo o co chodzi. Odpalamy pierwszą grę, czyli Adventure Island, czyli mamy w sumie ile? sześć gier. sześć, sześć, sześć gier na tym kartridżu mamy pięknym, także odpalamy, testujemy, proszę. Adventure Island, gra numer jeden. No i jakby tutaj nie ma rozczarowania, zdziwienia, Adventure Island to to jest Adventure Island. To to jest Adventure Island. Czym się charakteryzuje Adventure Island? Tym, że to dobra gra jest. To tutaj jakby, prawda, nie ma, nie ma z tym problemu, to wiadomo, że to jest dobra gra. O, tak, tak, tak. Pamiętam, że na Commodorku grałem swego czasu w Adventure Island i ta wersja na N E S-a no była lepsza, no była, kurczę, powiem wam, o niebo lepsza niż to, co było na Commodorku. Na Commodorku było takie, takie brzydkie. Tutaj, tutaj ten chłopek przypominał w sumie Marianka trochę takiego, yy, tak po części. Yy, no, no, także tak, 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 także takie tam, takie tam rzeczy. Ojej, ojej, straciłem. Straciłem swą e, deskorolkę. Nie lubię na tej, desko, na tej, na, na tej deskorolce w tej grze jeździć. Nie lubię jeździć na deskorolce w tej grze, gdyż, ponieważ e, za szybko się dzieje akcja, a ja nie umiem.
Ja sobie wolę powoli skakać, zawsze wolałem powoli skakać, zbierać te owoce i tak dalej. Grafika jest ładna, naprawdę jest ładna. Tutaj, tutaj powiem wam, że jest super. Tu, tutaj ta gra to na tej składance by mnie raczej rajcowała, cieszyła i, i chyba byłoby dobrze, powiem szczerze. Mm, pamiętaj, skacz, skacz z rozbiegu, nie skacz tak jak robisz to, bo robisz to źle. Nie rób tego źle, pamiętaj. Bierz wazon. Jak bierzesz wazon, to w sumie nie wiem, co punkty są jakieś, chyba punkty. Wazon daje punkty. To jak w życiu w sumie. Jak dasz żonie kwiaty, postawi wazon, wtedy masz więcej życia. Tak, <laughs> tak, to działa, tak to działa w realnym życiu. Mamy pierwszy etap zaliczony, tak a propos. Zatem dobrze jest. Gra ma więcej niż jeden etap chyba. Też na plus. Na minus to to nie jest nigdy. Także, o, o, o panie, żeś wystartował, byś poleciał se, panie. Deskorolka, mówiłem, że nie lubię deskorolki, mówiłem. Nie, nie, panie. Panie, co pan robisz ze swym życiem na deskorolkach? Ja nie umiem. No może nie chcę. Może nie chcę deskorolki. Ale słuchajcie, pierwsza gra i jest, kurczę, powiem wam, yy, fajnie jest. Znowu deskorolka będzie? Młotek. O, młotek. Młotek to ja rozumiem, bo młotek to w sumie to trochę po części też oddaje jakby moją, moją, moją osobowość na tym kanale, tak. <clears throat> Ale ten, nic nie mówiłem. Gramy sobie, prawda, legalnie, bardzo ładnie. Znaczy legalnie średnio bym powiedział, bo te składanki to tam legalnie to to średnio jest. Yy, ale gramy. I mamy, słuchajcie, mamy kolejny etap. Przejdę chyba ten etap. Ja tą grę kiedyś skończyłem. Yy, oczywiście nie tą wersję na N E S, tą na Komodorku, ale skończyłem. Nie chwaląc się za bardzo oczywiście. Bo nie ma czym bym już umoczyłbym. Nie ma czym umoczyłbym. Okej, ale jak widzicie, na razie mi idzie. Dobrze jest. I dzisiaj nawet nie pokazuję super kontry i, i przez to chyba y, jestem jakiś tam. Nie pamiętam jaki jestem. Jak nie pokazuję super kontry, to jestem... Patrzcie, zapomniałem. Jestem, jestem jaki? Przemądrzały! Przemądrza, przemądrzały. I to nie jest moja mądrość, to jest mądrość jakiegoś typa z YouTube'a. Jakiś dzieciak podejrzewam. Ale, ale ja nie wiedziałem, że bycie przemądrzałym to nie pokazywanie kontry, super, super kontry w tym, w tym wypadku. To jest jakaś grubsza rzecz, grubsza sprawa. Umarło mi się, robimy reset. Super Adventure Island, dobra gra. Chinese Chess. Szachy, to ja może szachy, to może nie, bo jeszcze chińskie szachy. No masz, easy. No. Eee, to jest ta gra. Chińskie szachy. Super Mario. Super Mario nie mogę za bardzo, natomiast gdzie jest napis Super Mario? To tak ma wyglądać. Tak nie wyglądał. Super Mario. Jeden etap, jeden etap. Jeden etap, kawałek tylko, bo, bo tutaj YouTube bardzo się drażni i denerwuje. Nintendo się bardzo denerwuje, jak pokazujesz Super Mario. Super Mario dla Nintendo pokazywanie jest B, granie jest dobre. Hmm, chyba że pokazujesz, że oni z tego mają wtedy siano, to wtedy jest dobre. Yy, ale ogólnie jest B i nie wolno. Tak, witam w świecie YouTube'owym. Witam w świecie YouTube'owych reali. To Sensu nie ma mieć, to ma być. Jest, jest jak jest. Jest jak jest. Jak się za bardzo czepiasz, to też niedobrze. W sumie. Także ja się nie czepiam. Mario jest fajny. Mario jest w pytkę. Za to, i za to stwierdzenie, to jest jak slogan reklamowy. Mario jest pytek, graj Mario. Yy, za to powinien dostać jakieś pieniądze. Nie dostanę, wiem, żadnej. Panie, pięć tysięcy punktów, reset. Mario jest dobry. Diamond. Czyli... O, dawno nie było jakichś Tetrisów, nie? Tak. Nie wiem. Tu se położę? Nie wiem. Taki dylemat mam. A tu se położę, czy tu se położę? Nie wiem, tu se położę, nie? Hmm, takie dylematy, panie. Super dylematy mamy. Tu se położę. A co? Kurwa. Piękne, nie lubię. Ja już mówiłem kiedyś, że nie lubię. Mówiłem, że nie lubię. Nie? Proszę, tu se położę. A co? I tu se położę. Będę miał trzy. Nie? Już myślałem. I tu trzy. Tego nie przewidziałem. To akurat było takie niespodziewane. Niespodziewajka to była. No nie wiem. Tu se położę? A tu se położę gdzie? Tu se położę? A tą se położę tu i mam trzy. A tutaj nie mam nic. No witam w świecie <clears throat> Tetrisa. O, aha, patrzcie, nie skojarzyłem, że tutaj mam... Tak niezdolnie mi troszeczkę to wyszło, ale dobrze, że coś mi wy... Jednak wyszło. O, tu są trzy. O, tu są dwie. No. Tetris. Super. Lunar Ball. To był Diamond, to teraz Lunar Ball. Tak? Ponika. Po... One player game, two player game, one to one. Friction, tarcie. To ja mogę to pokazać, że to jest tarcie tutaj jakieś? Ja mogę tarcie pokazać? A, mogę. O shit. Bilard. Lunar Ball. Tarcie? No dobrze. I co teraz? Nie wiem. Bilard. Ja bilard... Ja w bilard to tylko grałem w... W, w co? Nie pamiętam, w co już grałem w bilard. Na Amidze. Fajna gierka była. Aha, tu jest power. B, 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 psz. Mm, tak. Arcade Pool. O, w Arcade Pool grałem. A tu taki bil... Co? Komputer? Czy to? Jak to działa? Jak to działa, ja, panie. No dobrze. Widziałeś, jak się gra w bilard? Tak się gra w bilard. Tak grają prawdziwi fachowcy Jimmy White. O nie, znaczy tak może nie. Pięknie. Pięknie. Eee, co teraz? Przecież w bilard nie umiem grać. Znaczy umiem, ale... Aha, power. Cały czas zapominam o powerze, dobra. To teraz tego uderzę, tak, żeby było na powerze. Patrzcie na to. Ale... By...
Hmm. Tego nie przewidziałem. Ciekawe, czy to jakaś fizyka to istnieje. <laughs> Pewnie jakaś istnieje. Chińczyk jak fizykę ten, fizykę programował, to aż, aż umierał ze śmiechu. Tu będzie fizyka. Tak, tu zrobimy fizykę. Co to jest fizyka? Nie wiem, taki przedmiot w szkole. Reset. Bardzo fajna gra. Lunar Ball i Mario dwa. Yy, czyli to wszystko już, tak? To pięć gier w sumie. A co jest Mario dwa? No, no nic. Mario. Sześć żyć mamy tylko. Aha, i drugi etap. Mario. O, no. Jesus Christ. Dobrze, słuchajcie. Słuchaj, pany. To co robimy? Wiecie co robimy? Robimy, yy, robimy kolejny kartridżek. Yy, robimy. Yy, bo tak być powinno. Yy, zatem, zatem uruchamiam kolejny kartridż za moment i kolejnym kartridżem będzie, o może gra Jungle Book trzy, czyli Księga Dżungli, czyli to może być to, co tu jest. Jeżeli to będzie to, co tu jest, to będzie dobrze. Jeżeli to nie będzie to, co tu jest, to nie wiem. Super New tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Super New dziewięćdziesiąt osiem, dobra. I już jestem i naszym oczom okazuje się co? Ekran powitalny The Jungle Book, The Walt Disney's Jungle Book, czyli to jest to. dziewięćdziesiąty czwarty rok, Walt Disney Company, Press Start. Proszę bardzo. Gramy, gramy. Ładna grafika, Mowgli begin his journey through the jungle to find the man. Jeżeli to jest to, to powiem wam szczerze, jest dobrze. No to jest to, tylko czemu takie zielone? No, no czemu? No bo Pegasus, nie? Ale, ale, yy... cholera. Czy to jest dobre? Ja wiem, dobre. Nie tak. Wydaje mi się, że to jest dobre. Co ta małpa głupia? Wydaje mi się, słuchajcie, że to jest git. Tu się biega, a, i tu się... A, a łyżka, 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 jumbo, jumbo, dobra. O, jumbo jet. Ale coś tam wiem, coś tam grałem, coś tam słyszałem. To jest y, dobra gra. Mogę w tego kwiatka, nie wiem, co to jest ten kwiatek. Dobra, rzucaj w tego yy, nosorożca, rzucaj tym bananem, nie wiem. Ciach, ciach, lecimy tam, panie. O nie, o nie, jakieś różne, o nie. <laughs> Kuba. Ja, no dobrze, trudno. Takie są realia yy, grania na Pegazie, jak nie wiesz, co robisz w ogóle. Ale fajna gierka, ej, to jest akurat dobre. Yy, ten nosorożec koło siebie ma takie dziwne śmieci. Te śmieci wskazują, że... Yy, ale Mowgli też ma jakieś śmieci koło siebie. Te śmieci wskazują, że mogą śmie- <laughs> śmierdzieć, dawno się nie myli. Coś? Coś, teges, teges, co to za buźka jest? A czym jest ta buźka? A nie wiem. A skocz sobie, tak? A skoczysz tam sobie? Nie skoczysz. A skoczysz tu spa... O, o tego brakowało, że jeszcze poleciał na ryj. No to jeszcze tego, tego to jeszcze nie grali, nie? Dobrze jest. Znowu kwiatek. Ciekawe, czym te kwiatki to chyba checkpointy są, ej, wiecie? A mogę... Nie, nie mogę. Nie, nie mogę. Dobra, leć stąd, bo przecież zaraz zginiesz, chłopie. Chłopie, opanuj się.
Okej, na lianach banany podnoszę. Jeden banan ma numer dwa, jeden banan ma numer jeden. Yy. I czyli, że co? O, czas. To rozumiem, zegar to ja rozumiem, zegar to ja umiem. Dobra, ale zagrajmy w tutaj. W... Zagrajmy w grę. Dobrze. Lecę dalej. Okej, buźka. Jasna dupa. Na co mi ta buźka? Nie wiem. Ale nie omieszkam tego sprawdzić. Osy? Co to są? Osy? Nie wiem, co to są. Ale nie, słuchajcie, graficznie jest naprawdę dobrze, powiem wam. I tutaj ta gra to chyba był zamierzony zakup ze strony Krzy... Krzy... Krzyśka. Zmarłem. Zamierzony zakup ze strony Krzyśka to był, ewidentnie. E, I tutaj trafił dobrze, bo pewnie to chciał kupić i pewnie to kupił. Znaczy, wiem, że to kupił, bo jakby to jest jego kartridż, nie? Ale chyba chciał to kupić, mi się wydaje. Takie mam dziwne jakieś, te, dziwne jakieś wrażenie, że chyba chciał to jednak kupić tą grę. Oj, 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 tam oj. Tam. Czemu się nie złapałeś tej liany, ty sukinkocie? Ja. Czemu się nie złapał liany? A powinien był. Dupa, dupa, panie. Dupa, panie, z taką grą twoją. Ale tu byłbym prze-, przeszczęśliwy, jakbym kupił sobie tą grę, bo jest okej. Naprawdę jest okej. Tu, tutaj wskoczył, się złapał. Tu wskoczył, o, tym razem wskoczył, się złapał. Da się bujać? Da się bujać, da się bujać. Słuchajcie, da się bujać. O, cicho, ogarniam. Mam to, mam to. Ma... Czemu się tak... Ja pierdyle, game over, game over. Już? Tak szybko jest continue? Nie, jest od nowa. Tu ta gra nie wybacza błędów. Nie ma continue, panie. Graj od nowa, jakieś głupi, to graj. No to gram. Ale ładna jest, fajna gierka. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba i byłbym zadowolony, grając w tę grę. W tą grę. Zadowolony, ja bym kupił tę, tę grę. Kolorów trochę mało, ale tutaj to jakby jest Super Ni-, <laughs> Super Nintendo. To jest Nintendo! To ja się nie czepiam, bo to Nintendo. Rzucaj w tę małpę tymi bananami. A mam ograniczoną liczbę bananów? Ciekawe jestem. Ciekawy jestem. Nie wiem. Jakby, nie wiem. Ale jakby nieważne. Aha, te się rozpadają na mniejsze, ale ja idę tutaj po bumerang i po, po bumerang i po jakiś kryształek. I spróbuję skoczyć tam. Czy mi się uda, czy mi się uda? Udało mi się. Dobrze. Taki był plan. Kolejny kryształek. Dobrze. Tutaj. Aha, ten. Ten mnie napastuje. O! Hmm. Banan numer coś.
Energia. Aha, tu jest energia. A tu nie mam gdzie skoczyć. To już się robi jakby zagwozdka. Witam w świecie zagwozdek. Proszę bardzo. Fajna gierka, naprawdę fajna. Taki Aladdin, tyle, że nie. Oj, ojej, zmył się z tłem. Z, z, z tłem się zlał mi ten y, nosorożec. Ale to nic. Ogarnę to. Znowu tak. Wiem, że tu muszę wskoczyć tak. Wiem, że tu muszę skoczyć tak. I tu się muszę pobujać. I tu muszę zrobić tak. I tu muszę zejść na dół. I się pobujać. I tu muszę zrobić tak. I patrzcie. Jest. Zrobił to? Zrobił to. Widzicie? Zrobiłem to. Przeszedłem pierwszy etap. Czy, nie. <laughs> Nie. Mam jeszcze znaleźć sześć kryształków. No to żeś zagrał. To żeś zagrał teraz. Teraz to żeś pokazał, nie? Wszystkim. Teraz to żeś pole... Teraz to żeś poleciał. Dobra, słuchajcie. O, tam jest banan numer dwa. No okej, dobra. E... Zrobię pauzę. Powiem tylko tyle. Świetna gierka, ta jest dobra. E, wrzucamy sobie kolejny kartridż, już ostatni dzisiaj do konsoli, do Pegasusa, y, takiej podróby. E, tą grą będzie Chip and Dales trzy. Czym jest Chip and Dales trzy? Nie wiem. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Mamy Chipa albo Dale'a, już nie pamiętam, tego z czerwonym nosem. Czy to będzie ta gra, o której myślę? Bo jest taki dobry Chip and Dale na konsoli tej, ale nie wiem, czy to jest akurat ten. Także zobaczymy, za chwilę wracam oczywiście. No i dobrze, i już jestem. To był moment, to była chwila. I mamy Hip... Le... Hi... Lej... osiemdziesiąty piąty rok. One Player Battle. One Player Battle? Ba, ba. Mission Destroy Enemies Underground Artillery Base. To jest Chip and Dale? To... To... Te, <laughs> to nie jest Chip and Dale. Ja wiem, co to jest Chip and Dale. To jest jakieś komando, czy jakiś inny Ikari Warriors, czy coś. To... Co to się stało? Ty, jaki to jest jakiś bootleg jakiejś gry? Ale jakiej, to ja nie, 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 nie wiem. O matko, o nie, to nie jest, to nie jest ten Chip and Dale, o którym ja mówiłem, którego ja znam, który był dobry. To nie jest ten Chip and Dale, to jest jakaś... Oszukali mnie Chińczyki. Co to jest? Klucze jak z tego, z Midnight Resistance. Co tu się dzieje? O, nawet te jak z Midnight Resistance. Zeszczelili mi wiewiórkę. Wzięli i mi wiewiórkę zeszczelili chamy jedne. No wiecie co? Co teraz? Jaka, jaka gra, ty, ej wy. No, jaka gra, jaka dobra ona jest. <laughs> Ciekawostka, ciekawostka, tak naprawdę ciekawostka. Czemu to jest Chip and Dale? Czemu to się nie nazywa jak wszystko inne, tylko nie Chip and Dale? A tu Chip and Dale. Nie, o, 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 zestrzeliłem właśnie helikopter, e, który leciał w poprzek na mnie. Nie wiem, powiem, nie wiem, tak może tam jest w krainie Chip and Dale. Nie wiem, o co tu biega, co tu za gra jest.
Czemu to takie ktoś coś zrobił? I znowu te klucze zbieram. Mam klucz. Za klucz mogę otworzyć skrzynkę, podejrzewam. Tak jest. O, ja rozgryzłem to. Zbieraj klucz, otwieraj skrzynki i idź przed siebie. W skrzynkach masz power-upy, to się, to se próbuj. Wie, wiewiórka jak dostanie, to się kładzie na ziemię w pozycji, jakby chciała, żeby nie powiem co. No dobrze, jakby ja się nie czepiam. Yy, no, tak powiem szczerze, nie spodziewałem się tego. <laughs> Nie spodziewałem się tego po tej grze. Otwórz mi skrzynkę i wpadło życie. Życie idzie normalnie jak na speedzie w tej grze. Bardzo dobrze. Będzie boss? Węszę bossa. Węszę bossa, będzie kosa. Mm, jest i boss, i masz granata, ciulu. Ma... O, dostałem. Nie wiem, ale te emocje jakieś są takie, bym powiedział. Ten leży na czołgu. Czemu leżysz na czołgu? Nie wiem, czy wiesz, czołg jest... Zginął. Jak to się... No co się stało? Czemu on zginął? Ej, to jest Ikari Warriors, nie? Nie ma bata. Zniszcz bramę, wejdź do środka. Wybuchło i jestem. Dziupla. Jak... Ja... Nie. Ej, ale weźcie mi napiszcie, to jest ten Chip, to jest Chip and Dale? Przecież chyba nie. Ale to nie, za to jest dobra gra, tylko to nie Chip and Dale. Tą wiewiórkę to zrobili, to Chińczyk naprawdę płakał, jak wiewiórkę robił. Muzyka jest fajna za to. To muzyka mi się podoba. O, U F O. <laughs> O, U F O przyleciało, no dobra. <laughs> O, będziemy strzelać do ryja. Będzie, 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 będzie. O, zastrzelił mnie ryj. Pewnie, że continue. Ja chcę grać w tą grę, ona jest dobra. <laughs> Kurwa. Co ja gram? No tutaj już można byłoby się mnie czepiać, że kurde jestem przemądrzały, bo nie ogarniam Chip and Dale y, Space Shooter Edition. Czy co to, to jest? Nie wiem, co to jest. A gdzie jest Dale, ja się pytam. A gdzie jest Chip? Bo to jest chyba Dale. A gdzie jest Chip? Nie, Dale miał czerwony nos, a Chip miał taki o... Tak czer... To ja nie wiem. Ja już nie wiem, co tu się dzieje. To Chip czy Dale? Czy co tu się stało? A gdzie jest Rockford? W dupie. <laughs> Przepraszam. O, schody. Schody. Schody, po których mogą tylko oni chodzić. Ja nie mogę. Tak jest. A mogę? O, może mogę? Nie, nie mogę. Znowu będzie do mnie... Patrz, ta na to. Granatu nie zrobiło mu jakby wrażenia na tym, na tym dziele nie zrobiło wrażenia. Dziale, dziele. To nic. A, nie mam tych. Nie mam kluczy. O, strzelił mi sam środek dupy mej. Ale mam klucz tutaj. Mam jeden klucz. Otwieram tą skrzynkę. I co mamy w skrzynce? Co mamy w skrzynce? Gówno mamy jakieś w skrzynce. Nic nie mamy w skrzynce. A w tej mamy co? Co to jest? Nie wiem. Mogę to wziąć? Mogę. Nic. W sumie nic. Mam skrzynkę jeszcze. Emocje jak na, jak na grzybach są, powiem wam. Także...
Ale jako shooterek. Jakby tutaj wstawić jakiegoś Rambo, to powiem wam, że byłoby dobrze. Ale to jakby Rambo jakieś wstawić, bo to, to, to nie wiem, co tu robi Chip. Czy Dale. Któryś z nich. Ja nie wiem, co oni robią. Te Terminatory to tak słabe są. Ale to chyba tak ma być. Nie wiem. O, o, o. Trzeba przejść przed siebie i otworzę... Kurwa, nie otworzę. Game over? Continue. Pewnie. Otwieraj mi to. To... Holy shit. Teraz to jest jak pierd. Pierd prosto z y, wiewiórczej pupy. Panie, pierdy takie. Zbieraj klucze. Nie wiem. Tego nie wezmę. Cholera, źle się pojawił ten klucz. <laughs> Klucz się źle zrespawnował. Nie mogę go zabrać, ale mam... Mam to. To trochę jak Midnight Resistance teraz wygląda, nie? Jaki długi ten etap? Czemu ten etap taki długi? Nie może być krótszy ten etap? I windą do góry, windą do nieba. I to jest takie, wiecie, taka klasyczka. Klasyczka jakich wiele. Każda jedna gra, to tak, to gra jak każda jedna, taka, no, shooterek taki. Strzelaj do tego, zniszcz to, będzie problem z głowy. Żyć, o życia się nie martwię jakby. Nie wiem, czy mam jakieś continue, czy nie. Nic nie wiem. O, pan tak, teraz już mu pokazał. Temu ryjowi. Działko, nie ryj. Będzie boss. Węszę bossa. Mam granaty? Nie wiem. Chyba coś tam mam. Ale to są oszołomy. E, idziecie na śmierć, nie wiem czy wiecie. E, pięćdziesiąt osiem lat treningu, e, wytrzymałość, jakieś ten, e, kąpiele w zamarzniętym jeziorze, dupa, wszystko na marne. Jak krew w piach, patrzcie, jeb, nie ma. Wszyscy. Tyle lat poświęcenia. Dupa, nie ma. Wiewiórka was zastrzeliła. A z czego ta wiewiórka strzela? Co ona ma w ręku, w ręce? W łapce. W łapce. Będzie boss. Będzie boss. Boss ma długie nogi jak panienka jakaś taka, wiecie, z kalendarza. To są nogi bossa? Jadę do bossa jeszcze. Jest boss. Jezu, jak dobrze, że jest boss. Myślałem, że już nie dojadę do bossa. Nie dojdę do tego bossa. O, co? Co? Ty chamie. Conti... Nie będzie continue? Game over. U góry się posypało coś gliczek. Dobrze, słuchajcie. Starczy tego Chip and Dale'a, bo nie wiem, o co tu chodzi. Czemu to jest taki Chip and Dale? Ale Chip and Dale na sam koniec. Czy dobrze? Nie wiem. Ale do pogrania. Ale czemu to? Czemu nie Rambo? Czemu nie Komando? Nie wiem. Dobra, podsumujmy to jakoś. No i tyle. Piękne giery to były. Na szczęście pewną część mamy już za sobą. W sumie dzisiaj było dobrze. Tak mi się wydaje. Także tak to zostawiam i więcej nie komentuję. Kolejna część, kolejne trzy w kolejnym odcinku tej serii, miniserii, którą postanowiłem zrobić. Także co to będzie, co to będzie, tego nie wiem nawet ja, tego nie wie nikt tak naprawdę. To wie tylko Krzysiek, od którego mam te kartridże, ale to było tak dawno temu, że nawet już nie pamięta pewnie, co na nich jest. Także sprawdzimy sobie to wspólnie. A w tym odcinku to ma tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!